Siemaneczko w 38. części Let's Play Gothic Świat Skazańców. Jesteśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy odcineczek, no bo kontynuujemy wątek tego chromanimu, czy chromaninu, <laughs> chromamimu chyba. <laughs> O co tutaj chodzi? Chromanin, dobra, przeczytajmy to. Nowy wpis poszedł. Ten, którego zechce wyrzec się ścieżki występku i błędu, zechce podążać drogą prawa i porządku, pozna prawdziwe źródło mojej potęgi. Dane mu będzie użyć jej, by skruszyć ogniwa tego świata i posiąść najwyższą z nagród Chromanin. Mędrzec stara się zobaczyć sprawę w jej całości, nim zdecyduje się podjąć trudne wyzwanie. Okej. Czyli nie ma tu teleportacji. To może mi się pomyliło z mrocznymi tajemnicami? Mniejsza. Mamy wpis. Mamy zadanie. Okej. Czyli chyba jest tak jak w podstawowym Goticzku. Potężnego twórcę. Dobra. Mhm. Uda mi się rozwikłać. No, myślę, że tą tajemnicę postaramy się rozwikłać w tym odcinku. Zobaczymy się przy kolejnej części, jeśli tak mogę to nazwać. Wydaje mi się, że mam kilka pomysłów, gdzie to może być. Mogą być to ruiny albo tam, gdzie był Uriziel, te stara wieża Xardasa, albo ruiny tam, gdzie może być ten ork szaman, wiecie, co z nami będzie gadał w przyszłości. W każdym bądź razie któreś z tych miejsc, albo jeszcze coś innego. W każdym bądź razie robimy cięcie i zobaczymy się gdzieś w okolicy, jak już powiedzmy będę na tropie. Powiem wam, że byłem blisko, bo kurde, wszystko wskazuje na to, że to będzie tutaj w tych ruinach, gdzie tego orka możemy spotkać. Więc nawet prawie trafiłem. Tylko gdzie tu było wejście? Oczywiście ja tą miejscówkę ładnie poczyściłem. Tam jest stara wieża Xardasa. O nie no, cieniostwór to nie, nie, nie. Z cieniostworem jeszcze raczej nie mamy szans. O ile jak wejdzie krytyk, to nawet mu zadajemy jakieś obrażenia, ale jak bez krytyka, no to wiecie. Raczej tu żadnych problemów raczej nie powinniśmy tutaj spotkać. Bo miejscówka jest wyczyszczona. Chyba że gdzieś jakieś pojedyncze stworki, które się zrespiły w nowym rozdziale, ale raczej nie. Gdzieś w tych ruinach. Obstawiam, że to będzie wieża na najwyższym piętrze, dlatego że ja to sprawdzałem, jak czyściłem to miejsce i tam nie było nic fajnego, więc może teraz jest coś fajnego. Dobra, orka też nie powinno jeszcze być, bo w sumie on się powinien zrespić, jak go będziemy potrzebować, nie? To chyba on nam robi ulumulu. Powiem wam, że warto przechodzić tą gierkę, jak już się ma sporą wiedzę o Goticzku, bo właśnie szybko można wyłapywać takie smaczki.
I szybko kminić zagadki. Jeszcze jakbym miał tą wiedzę w miarę świeżą i bym pamiętał w miarę wszystko, to już w ogóle byłaby bajeczka. Aczkolwiek wtedy pewnie nie byłoby takiego też fanu z przechodzenia, więc może... Wiem, że był przycisk, ale na razie może nie chcę go klikać. Więc jest dobrze tak jak jest, dobra. Czy my powchodziliśmy tutaj dokładnie? Dobra, tylko tak się zastanawiam, gdzie może być teraz trzeci tom, bo kurde, to już jest większy problem. Gdzie może być trzeci? Kurde, nie pamiętam, czy coś fajnego. O, jest, jest. Nawet lewituje. Nie pamiętam, czy jakaś fajna nagroda za to była. Chyba nie, bo nic nie kojarzę fajnej nagrody. Aha, tutaj tak się nazywa, spoko.
Znalazłem twoją księgę.
Ileś tam expa poszło, spoko. Wizję Chromanina, tajemne głosy z zamierzchłej przeszłości rozjaśniły mój poumysł. Nie porzucę ich za żadne skarby tego świata. Mój los będzie odtąd związany z nim. To, co kiedyś rozdzielono, zostanie znów połączone po bolesnej chwili rozłąki. Ciekawe, ile expa dostaliśmy. Ile nam... Ojej, trochę nam brakuje do następnego poziomu. 7000. Trochę nam brakuje. Dobra. Znalazłem drugą księgę zatytułowaną Chromanin. Po raz kolejny przedstawia z sobą zagadkę. To, co kiedyś rozdzielono, zostanie znów połączone po bolesnej chwili rozłąki. Powiem wam, że muszę to trochę przekminić i chyba się nie obejdzie bez pomocy wujka Google. Tak coś czuję, bo nie mam tu już żadnych propozycji. Nic kurwa nie pamiętam. Gdzie to... A może teraz tam się pojawiła w tej wieży Xardasa? No nic, no robimy cięcie na kichnięcie i widzimy się za chwilkę. Tak. Jednak to nie będzie zdecydowanie tamta wieża. Wszelkie znaki na niebie i ziemi mówią, że to może być gdzieś tutaj. Powiem wam, że kompletnie nie pamiętałem tego i bym nie zgadł. Ale pewnie bym trafił na to podczas wyrzynania potworów, więc wiecie, po prostu przyspieszyłem ten proces. Na placu wymian chyba nie wybiłem ścierwojadów. Teraz tak sobie kminię po respie. Przecież cholera wie. Znaczy na placu, no wiecie, w drodze na plac wymian, ale tam są młode ścierwojady, dobra. Ale zawsze trochę expa, zwłaszcza że potrzebujemy expa. Jednak próba zostania magnatem faktycznie jest żmudną robotą, bo jednak 20 poziom wbić, no to ja naprawdę musiałem sporo popykać między odcinkami, żeby wiecie. Dobra, mamy nabić tego expa. Według wskazówek coś tam, co się rozdzieliło, to się złączy na nowo, nie? Coś takiego było. Mhm.
No to w sumie, no ale to ciężko trochę zinterpretować, że to będzie akurat tutaj, no. Dobra. Ile mamy expa? 50. Ciekaw jestem, ile dostajemy za to expa.
Znalazłem twoją księgę.
500? O starożytni bogowie, jak to możliwe, że niegodny śmiertelnik, jakim bez wątpienia jestem, otrzymał tak cenne dziedzictwo waszej potęgi. Obym tylko nie zbłądził słowem lub uczynkiem i nie stracił mego skarbu. Mądry rybak próbuje czasem szczęścia po drugiej stronie jeziora. Jezioro kojarzy mi się tylko i wyłącznie z nowym obozem, szczerze mówiąc. Tylko nie wiem, czy to jest jezioro przed wejściem do obozu, czy to jezioro tam za tamą. I tam są jakieś chaty rybackie. I zarówno przed obozem, i tamte zatopione, wiecie. Przed tą tamą, nie? No to dwie miejscówki mamy obok siebie do sprawdzenia, okej. Spoko, to akurat nie było takie trudne. 500 expa dostajemy. Ciekawe, czy za poprzedniego też dostaliśmy. Jeśli tak, no to się nawet opłaca to robić. Trochę się chyba ściemnia. Dobra, ja w międzyczasie się przekimam po drodze, także widzimy się gdzieś w pobliżu nowego obozu. Okej, chaty rybackie prawdopodobnie są. Druga strona jeziora jest. No to płyniemy tam. Zobaczymy. No kurwa. Nie, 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 bez i, bez i. Dobra, czy tutaj coś mamy? Na razie nic. Na razie nic, ale już widzę, dobra. To była też w miarę spoczko zagadka do ogarnięcia. Dobra. Zobaczymy, czy też 500 expa poleci, ale wydaje mi się, że tak.
Znalazłem twoją księgę.
Nie śmiem nawet marzyć o znalezieniu się w pobliżu potężnego Chromanina. Dni płaczu odeszły w niepamięć. Tak niewiele dzieli od osiągnięcia absolutnej perfekcji. Zapomniano już czyny tych, co niegdyś weszli na pokład. Pokład... No z tego zdania wynika, że chodzi o pokład statku, a jedyne statki, jakie wiem, gdzie są, no to jest plaża, niedaleko wieży Mgieł. Także wiecie. Także to też wydaje mi się w miarę okej. Ale, a nie, tutaj też był expik, tylko tu, o kurde, tu weszło więcej expa, no. Tu weszło 700 chyba expa, nie? Było 550. Tak, tu weszło 700 expa. Zajebiście, zajebiście. To jednak opłaca się to robić w tym momencie. Dobra. Dobrze, że tam już wybiłem jaszczury, bo jednak jak za wcześnie byśmy chcieli robić ten Chromanin, to te jaszczury tam są solidną blokadą zapewne. Szkielety w wieży Mgieł da się zrobić wcześniej, ale jaszczury... Dobra, ale widzimy się na miejscu.
Sprawdźmy, czy są... Nie no, jaszczurki się raczej nie zrespiły, bo to zabiłem chyba w tym rozdziale, nie? Więc raczej problemu. Chociaż w sumie fajnie by było, jakby ze dwie były, to zawsze 1000 expa, nie? Dobra, tylko który statek? Który wrak? A, to tutaj, dobra. Powiem wam, no na tych statkach nie było żadnych ciekawych fantów, ale teraz mamy. Ile mamy expa? 250 końcóweczka. Coś tutaj jeszcze... Nie, to szkielet jest.
Znalazłem twoją księgę.
Ale nie będę sam kroczył po tej ścieżce. Zaszczyt przypadł mnie, ale muszę podzielić się mą potęgą z tymi, którzy okażą się godni, by podążać w moje ślady. Mam tylko nadzieję, że mnie odnajdą. Znajdziesz mnie, gdzie wszystko się zaczęło. Plac wymian. Tam się wszystko zaczęło. Takie jest moje pierwsze spostrzeżenie. I tam się udamy, no. Zobaczymy, czy miałem rację. Ile expa dostaliśmy? Było 250. O Jezu, ciężka matematyka. 800, 750 plus 100, 850 expa dostaliśmy, tak? Jakoś chyba tak. Tak, 850 expa, dobra. Podoba mi się. Dobra, widzimy się na placu wymian, no bo tylko to mi przychodzi do głowy, gdzie się wszystko zaczęło. Tak też robimy cięcie. No i powiem wam, dupa zbita. Mój instynkt i pochopne ocenianie sytuacji zawiodło, bo to nie chodziło o plac wymian. To, gdzie się wszystko zaczęło, no to okej, nasza przygoda tam się zaczęła, ale przygoda z tymi księgami, chromanimem zaczęła się tutaj, w wieży mgieł, także ej, trochę nadłożyłem drogi. Kurde, no pośpieszyłem się, podpaliłem się. Tylko pytanie, czy to... Obstawiam, że to będzie góra, bo na górze nic nie było chyba, nie? Czy to będzie znowu na dole? Zobaczmy, ciekawe. Nie pamiętam, ile tych ksiąg było. Tu raczej nic nie ma, tak? Ach, kurwa. Dobra, bez i zejdź, bo jeszcze tego nam brakowało, żebyś się zabił na cholernych drabinkach. Dobra. Zobaczmy, czy tutaj są nowe szkielety, czy co tutaj się nowego zadziało. Na razie cisza, spokój, szum morza, nic, kompletnie nic się nie dzieje. Może odpalmy pochodnie, żebyśmy cokolwiek widzieli. Tą skrzynię sprawdzaliśmy chyba, nie? Chyba, no to oczywista oczywistość, że ją sprawdzaliśmy. Dobra, tutaj też nic się nie dzieje.
Mam nadzieję, że nie pobłądzę tutaj, w sensie... No jedyna miejscówka, gdzie mi teraz na myśl przychodzi, no to jest miejscówka, gdzie spotkaliśmy tego szkieleta maga, nie? No bo tam się wszystko tak naprawdę zaczęło już dokładnie tam. Więc chodźmy w tą miejscówę. O kurwa, to... <laughs> No zajebiście wybrałem. Czy to... No. Kurwa, ja mam takie szczęście, że ciągle wybieram ślepe zaułki? Jakaś masakra. Dobra, tu była ruda, spoczko. Ej, to chyba było tutaj, nie? Czy tutaj też będzie kolejny ślepy zaułek? Jest ciało, którego nie było. Wygląda jak pułapka. <laughs> Jakbym miał to szczerze ocenić. Wygląda jak pułapka. Nieznajomy. Nie wygląda jak ktoś potężny. Sporo bryłek rudy, szósta część. Uuu, witalności, 30 punktów życia. Nieźle, nieźle, naprawdę. Nieźle. Nic się jeszcze nie stało. Dobra. A ile mamy expa? 100.
Chyba go znalazłem. W innym, lepszym świecie.
O kurwa. Dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Dobra, dobra. O kurwa. Słyszałem to. To mnie brzmi zachęcająco. No chodź, chodź, chodź tutaj, cwaniaku. Dobra. Spieprzamy jeszcze do tyłu. Tylko że musimy się trochę podleczyć. Nie, nie, wypierdalamy stąd. Tak chyba będzie po prostu najlepiej, bo to jest jakaś masakra na razie. Dobra. Chyba się cieć wycofał. Światełko mi mryga. Jeszcze tylko brakowało mi, żeby tutaj żarówa się wykończyła. Dobra. Mamy HP. Teraz zobaczymy, jaki teraz będzie twardy skurwiel. Kurwa, no, cwaniaczku. Gdzie tam się zatrzymałeś? Wróciłeś się do pana? Czekajcie, to chyba tędy było, nie? Chodź tutaj zjebie. No chodź, chodź, chodź. Tu jesteś.
Dobra. Dobranoc. Jeszcze nieźle zarobimy na tym, bo ta broń jest naprawdę cenna. Także jak najbardziej jestem za robieniem tego zadania. Tam jest A jakbyśmy spróbowali go ściągnąć tego... Ja wiem, że może strzelanie do szkieletu to nie jest najlepsza opcja. Bo w co ten bełt ma się wbić? Dobra. Chodź tutaj. Come on. No come on, no wszyscy twoi ziomale tu wskakiwali, a ty tu nie wskoczysz? O Jezus, kurwa. Teraz powinien... O kurwa, no właśnie. Dobra, już na jolo. Nie patyczkujemy się. Dobra. Okej, poprosimy jedną małą pięćdziesiątkę. Ja chcę być na full. W sumie ten... Dobra, ten amulet nie będziemy się teraz tym bawić, nie ma czasu. No co, lecimy jak najszybciej na tego skurwiela. No co tutaj dużo mówić. Kurwa, jak on mnie trafił, naprawdę? A nie mogę się leczyć. A to jeszcze mi obrażenia zadaje to zamrożenie. Dobra. Dobra, 500 expa spoczko. I się wycofujemy. 3 szkielety to dość sporo. Dobra, zapiszmy sobie, bo to i tak jest już fajny progresik. Dobra, biegnie jeden. Fajnie. Biegnie drugi, czy nie? Come on. Zapraszam. Tak jest, dokładnie tak. Pięknie. No i co, tego pana to już chyba z kuszy trochę pociągniemy, nie? Nie, no kurwa, nie będziemy tracić na to czasu, litości. No come on. Dobra, żegnamy się. Ej, co za upierdliwy skurwiel. Okej, czyli mamy to już za sobą. Chyba że coś tutaj jeszcze się zmieniło. Zacznijmy od tego, że się trochę jednak podleczymy. I oczywiście od save'a, jak zanim znowu coś się tu pojawi. I chyba nam już niewiele brakuje, żeby kolejny... No nie, no jeszcze trochę nam brakuje.
Aha, ty nie masz nic. A co jest w zadaniu? Tajemniczy nieznajomy nie żyje, demony go zabiły. Pomiędzy nim a tymi istotami z piekła rodem musiała istnieć jakaś więź. Inaczej nie byłoby w stanie tutaj wrócić. Najwyraźniej chciał zabrać ten sekret do grobu. Ale mamy bardzo fajny amulecik. Plus, czyli to możemy, z tego możemy sobie odpuścić, bo ile mamy teraz HP? 293. To sobie możemy odpuścić i weźmiemy sobie pierścień na siłę. Tak? Teraz mam 50, ja wiem, ale weźmiemy sobie zamiast tego amulet na HP. Gdzie on jest? Tak, to jest tu. Dokładnie. No. Później najwyżej przerzucimy się całkowicie na siłę, to tam mi nie przeszkadza, ale jest zajebiście, to mi się i opłaca się, kurde, mówię to już po raz któryś, ale opłaca się robić to zadanko. Niektóre zagadki są banalne, a niektóre jak z tą rzeką są, no takie... Dobra, tu nic więcej nie ma, nic więcej się nie zrespi. Kurde, mogliśmy trochę wyciągnąć expa z tego <laughs> gościa, jakby respił te szkielety, nie? Ale to nie na odcinek, dobra. Ale wydaje mi się, że w tym odcinku to będzie na tyle. Ja się zastanawiam, czy między odcinkami nie dobijemy do tego poziomu i może nie zostaniemy magnatem. Kurwa, żeby to wreszcie sprawdzić, czy ten kruk zagada, czy nie. Zobaczymy, pokombinuję, może paru orków wyciągnę z miasta. Albo te jaszczury, nie no, te jaszczury to jest tam 1000 expa tylko, bo tam są dwa. Dobra, ale na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i na razie.